Mgła była gęsta jak owsianka z bursztynowego grodu. Ciężka, lepka, zawieszona między drzewami jak pajęczyny olbrzymów. Geralt z Rivii, wiedźmin, szedł leśną ścieżką z tą nieodłączną mieszaniną ostrożności i rezygnacji. Pachniało mchem, zbutwiałym drewnem, mokrą ziemią i czymś jeszcze. Żelazem, krwią. Rozewno było wsią niepozorną, wciśniętą w dolinę między zalesionymi wzgórzami. Kilkanaście chałup, kapliczka, stary młyn i karczma, która od dawna nie podawała już piwa, tylko cienką polewkę i stare opowieści. Ludzie unikali lasu. Mówili, że coś w nim żyje. Coś, co nie zostawia śladów, tylko śmierć. Sołtys miał oczy podkrążone i palce zniszczone ciężką pracą. Mówił mało. Znikają, panie wiedźmin. Jeden po drugim. Nocą. Tylko ślady krwi i strzępy ubrań. Raz oderwaną dłoń znalazłem, bez reszty. A świadkowie? A kto nocą chodzi po borze? Geralt milczał. Mgła ciągnęła się między drzewami jak żywa, jakby obserwowała, jakby coś w niej było. Tego wieczora nie spał. Obserwował las. I las odpowiedział. Z początku był to tylko dźwięk, jakby coś łamało gałązki. Ciche stąpanie. Geralt nasłuchiwał. Znów. Skradające się kroki, ciche jak szept. Wyciągnął miecz. Nie srebrny. Jeszcze nie. Wyszedł między drzewa. Mgła gęstniała. Stwór przyszedł od północy. Wysoki, zgarbiony, poruszał się z niesamowitą gracją. Pazury, oczy zbyt inteligentne, usta pełne czarnych zębów. Wysyczał coś niezrozumiałego i rzucił się do ataku. Walcząc, Geralt wyczuł, że przeciwnik nie jest zwykłym potworem. Ruchy miał ludzkie, jakby znał ból, jakby go nie bał się przyjąć. Próbował mówić, ale z gardła wydobywał się tylko charkot. Wiedźmin ciął, raz, drugi, aż w końcu ostrze srebrnego miecza trafiło głęboko pod szczękę. Stworzenie padło. Był to chłopak, młody, nie starszy niż siedemnaście wiosen. Ciało zniekształcone, ale rysy ludzkie. Bardzo ludzkie. Nazajutrz ciało leżało na środku wsi, owinięte w płótno. Kobieta z sąsiedztwa zemdlała. Sołtys nie patrzył. Ktoś szepnął imię. Wilisz. Syn wdowy, która zaginęła rok temu w borze. Mówiono wtedy o wilkach. Klątwa? Spytał sołtys ochrypłym głosem. Możliwe, odpowiedział Geralt. Ale klątwy nie rodzą się same.
Geralt pozostał. Kazał przygotować kątnicę w starej chacie, spalić ciało chłopaka zgodnie z rytuałem, a potem zaczął pytać. Szeptem, bez pośpiechu. Wieśniacy mówili niechętnie, ale wieś ma długą pamięć. Wilisz był zakochany. Dziewczyna, Mila, córka znachorki, mądra i piękna, zaginęła miesiąc po śmierci matki Wilisza. Powiedzieli, że uciekła. Ale Geralt wyczuł kłamstwo. Znachorka, stara Milgarda, żyła na skraju boru. Przychodziły do niej kobiety z problemami, mężczyźni z ranami. Potrafiła więcej niż leczenie. Znała zaklęcia, klątwy, zioła, których nie uczono w Oxenfurcie, a jej córka Mila nosiła w sobie tajemnicę. Była z Wiliszem brzemienna. I to się nie spodobało sołtysowi, ani kilku innym. Wieś rządziła się prawem starym jak ziemia. Jeśli dziewczyna zhańbiona, trzeba ukarać. Mila zniknęła, a Wilisz oszalał. Mówiono, że przez ból, przez stratę, ale Milgarda znała starsze prawa. I pewnej nocy wypowiedziała imię. Imię starego ducha Boru. Ofiarowała własną krew i wilczy cień wszedł w chłopaka, rozdzierając mu duszę. Geralt dotarł do niej po zmroku. Chata była pusta, ale w powietrzu unosił się zapach żeńszenia, krwi i cierpienia. Znalazł księgę. Stare pismo. Otworzył. Była tam strona z symbolem wilka i wpisanym pod nim imieniem Welgarot. Geralt znał to imię. To nie była klątwa rzucona. To było związanie duszy człowieka z demonem głodu. Starożytna forma pomsty. Nieodwracalna. Ale ktoś musiał złożyć ofiarę, a Milgarda zniknęła. Tego samego wieczora pod starym dębem znalazł zakopane ciało, bez palców spalone. Pozostałość rytuału. Milgarda złożyła siebie. Nazajutrz Geralt opuścił Rozewno. Sołtys próbował wręczyć mu sakiewkę. Wiedźmin nie wziął. Nie walczyłem z potworem. Zabiłem chłopca, którego zniszczyliście. Sołtys chciał zaprzeczyć, ale nie umiał. Starsze kobiety zaczęły się modlić. Geralt odszedł, a za jego plecami wieś trwała dalej. Jak wiele innych, z tajemnicą zakopaną w ziemi i wilczym cieniem, który nie znikał. Pod wieczór, gdy mgła znów zaczęła pełzać po ścieżkach, Geralt spojrzał za siebie. Las milczał, ale coś w nim trwało. Może wspomnienie? Może echo? A może po prostu stary cień, który nigdy nie odchodzi.